Piękny dar budzi się w nas jak wiosenny świt. No daj tego stopa, nie? Mm.
O.
Hejka, witajcie na moim kanale. Yy, witajcie na kanale... Czekaj, jak ja nazwałam ten kanał? Yy, witajcie na kanale Zuzka. Zuzka, bo Zuzia. I ogólnie yy, to jest taki początkowy odcinek i dziś wam się yy, przedstawię. Siadaj, siadaj gościu, ale nie pokazuj się na razie. Yy, ja nazywam się Zuzia, mam więcej niż dziesięć lat, bo nie będę mówić wieku.
Wow.
Yy, I no, co, więcej nie muszę mówić. Nazywam się Zuzia i lubię, lubię rysować. Może będzie jakiś odcinek z rysowania. Mam nadzieję, że się uda. I ogólnie dzisiaj jest ze mną moja koleżanka. Przedstaw się.
<clears throat>
Przedstaw się, siadaj.
A no nie, ja nie chcę.
No dobra. To nie mów tak, tylko mów normalnie, tak żeby nie było tak, no. No przedstaw się, tak? Z nią będę często nagrywać, nie?
E, mam na imię... No.
No mów.
<laughs> Czekaj. <laughs> Co ja mam mówić?
No przedstaw się.
Ja mam...
No, tak.
Tak? Dobrze. Dobra, mam na imię Irmina. Mam tyle samo lat co ona. Prawie.
Prawie. Trochę młodsza.
Prawie.
I coś jeszcze chcesz powiedzieć? Co lubisz robić?
E, bardzo lubię oglądać.
Co oglądać? Ona jest tiktokarą. <laughs> Tiktokarką. E... I to co? To wszystko tyle. I to będzie tyle z tego odcinka. I, i, i to był taki odcinek tylko początkowy. Mam nadzieję, że wam się podobał. E...
Serio?
No, tyle. E... I widzimy się w następnych filmach. Mam nadzieję, że mnie dobrze przyjmiecie i moją koleżankę. I ba!
Pa! <laughs> Pa!
Pa!